Katarzyna Kosińska, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj w naszym studiu jest ksiądz prałat dr Ireneusz Wrzesiński. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
Witamy serdecznie dzisiaj Boże Ciało. To jedno z głównych i najbardziej uroczystych świąt obchodzonych przez katolicki Kościół. Jaka jest jego geneza i czym dla katolików jest to dzisiejsze święto?
Tytułem wstępu powiem tylko, że mówiąc o Bożym Ciele dotykamy jednego z najważniejszych dogmatów wiary katolickiej, mianowicie dogmatu o Najświętszym Sakramencie, o realnej obecności Jezusa Chrystusa pod postacią chleba i wina po transsubstancjacji, jak się to nazywa, przeistoczenie w czasie mszy świętej. Prawda ta jest bardzo mocno zakorzeniona w Piśmie Świętym i od samego początku Kościół Eucharystią żył do tego stopnia, że męczennicy pierwszych wieków Kościoła, którzy byli skazywani na śmierć między innymi za to, że uczestniczą w Eucharystii, jako w liturgii niedozwolonej przez prawo rzymskie, mówili w ten sposób: nie możemy żyć bez mszy świętej. Wspaniałe stwierdzenie. Bez mszy świętej nie mogli żyć. Dogmat o Najświętszym Sakramencie został oficjalnie, uroczyście ogłoszony w Kościele dopiero w 1215 roku na Soborze Laterańskim IV. Potem potwierdzony jeszcze bardziej uroczyście na Soborze Trydenckim w XVI wieku. Niemniej jednak, jak to mówi jedna z encyklik Jana Pawła II o Eucharystii, Kościół z Eucharystii żyje i Kościół się rodzi na Eucharystii, powstaje na Eucharystii. Jest ona więc jak gdyby sercem Kościoła, dlatego mówimy o sprawach istotnych, bardzo ważnych. To tyle tytułem wstępu, żebyśmy, że tak powiem, przywiązali większą uwagę, jak największą uwagę do tego, co mówimy o Bożym Ciele. Teraz pyta Pani o genezę święta Bożego Ciała. Owszem, są dość szczegółowe dane na ten temat i postaram się je w skrócie przekazać. Mianowicie początki uroczystości Święta Bożego Ciała sięgają XIII wieku, dokładnie w 1246 roku biskup Robert diecezji Liège w Belgii ustanowił to święto, między innymi dlatego, że pochodząca z Cornillon, niedaleko Liège, Julianna, błogosławiona Julianna zakonnica przeorysza, Augustianek, miała widzenia takiej jasnej tarczy, jak gdyby powiększonej tarczy księżyca, która to tarcza jasna miała wewnątrz, w środku miała ciemną plamę.
Zastanawiano się nad tym, cóż to mogłoby oznaczać. A i sama zainteresowana Juliana też nie otrzymała wyjaśnienia w czasie tego widzenia od Pana Jezusa. Dlatego doszli biskupi do wniosku, że ta tarcza to jest liturgia Kościoła powszechnego, a ta ciemna plama w środku to znaczy brak w tej liturgii święta poświęconego w sposób specjalny uczczeniu Najświętszego Sakramentu, który, jak mówiłem przed chwilą, jest sercem Kościoła. I dlatego biskup Robert w Liège zarządził w 1246 roku o obchód święta Bożego Ciała. W całym natomiast powszechnym Kościele to święto zaistniało w roku 1264. Łatwa data, 1246 i przewrócić te ostatnie dwie cyferki będzie 64. Łatwo zapamiętać, 1264. Prowadził to święto do kościoła papież Urban IV, a stało się to w dość szczególnych okolicznościach. Mianowicie pobożny ksiądz z Pragi, Piotr z Pragi, z Czech, pielgrzymował. Nie podróżował, ale pielgrzymował, bo to była rzeczywiście pielgrzymka jego do grobów świętych apostołów, to znaczy Piotra i Pawła, do Rzymu, i po drodze zatrzymał się w miejscowości Bolsena na terenie Italii. Miał taką, jak sądzimy, szczególną intencję swojej pielgrzymki, mianowicie przeżywał jakieś dramaty wewnętrzne, bolestiwe wątpliwości, bolesne wątpliwości na temat obecności Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I kiedy w czasie tej pielgrzymki zatrzymał się w Bolsenie i odprawiał rano mszę świętą, w pewnym momencie, gdy podnosił w czasie podniesienia hostię do góry, z tej hostii zaczęła płynąć krew. Krew i to bardzo obficie płynęła. Na korporał, czyli na taką chustę, taki mały obrusik, na której się odprawia mszę świętą, kapała krew i to w liczbie dwudziestu kilku plam. Przerażony ksiądz Piotr z Pragi przerwał mszę świętą, tę hostię zawinął w ten korporał, w tę chustę i pośpiesznie udawał się z tym do zakrystii. Jak się okazuje, ta obfitość krwi była tak znaczna, że po drodze ta krew kapała również na posadzkę. I przerażony nie wiedział, co zrobić. Podpowiedziano mu, że niedaleko stamtąd w miejscowości Orvieto jest akurat papież Urban IV z jakąś tam misją papieską. Do Orvieto więc udał się Do papieża prosząc o radę. Papież kazał przywieźć ten korporał z tą krwią Pana Jezusa do Orvieto. Sam wyszedł na spotkanie, klęknął, ucałował. I to uważa się, że to jest tak jakby pierwsza procesja Bożego Ciała. I został ten korporał wprowadzony do Orvieto i z czasem wybudowano specjalną kaplicę. Ten korporał do dzisiaj jest w Orvieto, można go widzieć, bo jest eksponowany w bardzo wyraźnym miejscu. A w samym Bolsenie, w tej Bolsenie, bo to jest ona Bolsena, te kamienie z tej posadzki zostały wymontowane i jeden został wmurowany w ścianę za ołtarzem, drugi w innym miejscu się znajduje, również są dla pielgrzymów do zobaczenia, do oglądnięcia i do adoracji, bo po to się relikwie ogląda. I papież pod wpływem tego cudu zdecydował w 1264 roku na wprowadzenie uroczystości Bożego Ciała w całym Kościele. Polecił wielkiemu, chyba największemu myślicielowi chrześcijaństwa, świętemu Tomaszowi z Akwinu, który wtedy żył, żeby ułożył formularz mszy świętej. I ten formularz mszy świętej ułożony przez świętego Tomasza z Akwinu jest do dzisiaj używany w Kościele. Jest bardzo piękny. Również święty Tomasz z Akwinu ułożył dwie sekwencje piękne, Lauda Sion Salvatorem, chwal Sionie Zbawiciela i drugi chwal języku. I w tej drugiej sekwencji znajdują się słowa, które śpiewamy w czasie wystawienia Najświętszego Sakramentu, mianowicie przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. To są, warto wiedzieć o tym, słowa zredagowane i opracowane przez wielkiego świętego Tomasza z Akwinu. Taka jest geneza, proszę Państwa, proszę czcigodnych moich słuchaczy, święta Bożego Ciała.
Znamy już genezę, wiemy, jakie znaczenie ma dla nas katolików to święto, a teraz chciałabym, żebyśmy trochę o dacie porozmawiali. Dzisiaj czwartek, 20 dzień czerwca. Co możemy powiedzieć na temat daty Bożego Ciała? Wiemy, że to jest święto ruchome.
Ruchome jest, zawsze wypada w czwartek po niedzieli Trójcy Świętej, a z kolei niedziela Trójcy Świętej to jest najbliższa niedziela po uroczystości Zielonych Świąt, czyli Pięćdziesiątnicy. A Pięćdziesiątnica, jak sama nazwa wskazuje, jest obchodzona 50 dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. A więc można powiedzieć tak w zaokrągleniu, że Boże Ciało obchodzone jest 60 dnia po zmartwychwstaniu Chrystusa, po Wielkanocy.
To teraz jak wyglądają obchody Bożego Ciała w Polsce? Mam tu na myśli procesję, którą dzisiaj przejdziemy, także ołtarze, które są na tę okoliczność budowane.
Tak.
Warto wiedzieć, że pierwszą procesję Bożego Ciała zaczęto odprawiać 200 lat po tym ustanowieniu święta. Notabene warto jeszcze dodać taki szczegół, że to święto ustanowione przez papieża Urbana wprawdzie zostało jak gdyby jeszcze bardziej rewindykowane i uczynione powszechnie w Kościele przez papieża Jana XXII w 1317 roku, ponieważ nie zdążył papież Urban IV rozpropagować tego święta, bo umarł wkrótce po wydaniu tego dokumentu, o którym tu mówimy. A w Krakowie pierwsza procesja Bożego Ciała zarządzona przez biskupa Nankiera miała miejsce już w 1320 roku, a więc bardzo wcześnie. Normalnie te procesje upowszechniły się dopiero na początku XV wieku, najpierw w Kolonii w Niemczech, a potem w poszczególnych krajach, między innymi w Polsce też. Czy ta procesja od razu od początku miała taki charakter, jak ma w tej chwili, czyli czy to jest procesja do czterech ołtarzy, to trudno mi powiedzieć. Nie jestem historykiem, liturgistą, nie jestem znawcą problemu. Wiem tylko, że symbolika tych czterech ołtarzy jest taka. Cztery są strony świata. I jak gdyby ten kult Najświętszego Sakramentu, czyli oddanie hołdu Panu Jezusowi w Najświętszym Sakramencie, ma obejmować cały świat, czyli wszystkie cztery strony tego świata. Również do tej powszechności tego kultu nawiązuje również taki obrzęd, którym kończy się Boże Ciało, mianowicie przy czwartym ołtarzu, przy ostatnim, kapłan udziela błogosławieństwa na cztery strony świata. Odwraca się. Odwraca się tak, że jak gdyby czterokrotnie krzyżem błogosławi świat. To jest też nawiązanie do tej powszechności. Notabene również do tych czterech ołtarzy dostosowane są czytania Pisma Świętego, które są czytane albo śpiewane z Ewangelii. Z Ewangelii tematycznie odnoszące się do Eucharystii. I tak mamy przy pierwszym ołtarzu fragment z Ewangelii Mateusza, przy drugim z Marka, przy trzecim z Łukasza, a przy czwartym ze Świętego Jana. Więc cztery ewangeliści również nam tutaj w tym towarzyszą i nam posługują.
I znamy genezę, wiemy, jak to wygląda, jak wyglądają obchody Bożego Ciała. Zachęcamy dzisiaj do uczestnictwa w takiej procesji.
Ja bym jeszcze powiedział rzecz bardzo ważną, bardzo ważną. W tym roku te wszystkie procesje Bożego Ciała powinny mieć charakter wybitnie ekspiacyjny, czyli przebłagalny za bluźnierstwa i znieważenia i profanacje, które miały Najświętszego Sakramentu, które miały miejsce niedawno, tej wiosny, mianowicie w czasie parady wiadomo jakiej w Gdańsku i w czasie parady wiadomo jakiej w Warszawie. Czyli tutaj nienawiść ludzi względem Kościoła, a właściwie względem Chrystusa, bo to nie Kościół został obrażony, tylko Chrystus, osiągnęła, że tak powiem, swoje apogeum, szczyt. Dotknięto samego serca Kościoła. Już nic bardziej świętego w Kościele nie ma. I dlatego uważam, że te akty profanacji mają wyraźny charakter demoniczny. Powtarzam, szatański, demoniczny. Trzeba więc naprawdę z wielką pokorą i z wielką nabożnością wziąć udział, kto tylko może i zdrowie mu pozwala, w tych procesjach Bożego Ciała, żeby przeprosić Pana Jezusa za tę profanację i zniewagi.
I zachęcamy gorąco do tego. Bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia. Moim dzisiejszym gościem był ksiądz prałat dr Ireneusz Wrzesiński.
Dziękuję, szczęść Boże.
Szczęść Boże.